Szybki trening dla panów w warunkach domowych, spalający tłuszcz, ale także dla tych panów, którzy chcą zadbać o swoją masę mięśniową i sprawność. Zaczynamy! Wam z klubu, bo przygotowywałam dla Was właśnie propozycję treningu M R T, o którym mówiliśmy w poprzednich filmach. Jeśli nie wiesz, o co chodzi w tym systemie treningowym, to sobie zobacz poprzednie moje filmiki, tam wszystko wyjaśniam. Jest to system treningowy dla osób, które myślą o rekompozycji, czyli o jednoczesnym spalaniu tkanki tłuszczowej i budowaniu masy mięśniowej lub maksymalnym jej utrzymaniu. Zanim zaczniecie, pamiętajcie o konkretnej rozgrzewce. Musicie podnieść temperaturę swojego ciała, zanim zaczniecie wykonywać ten trening, więc także przed rozpoczęciem części głównej polecam wykonanie kilka serii rozgrzewkowych lżejszymi hantlami, lżejszym ciężarem, zanim zaczniecie już robić serie właściwe. Pamiętajcie o tym, żeby trening był naprawdę skuteczny, musisz korzystać z obciążeń, które są dla Ciebie wyzwaniem. W przeciwnym wypadku zrobisz z tego jakiś trening cardio, a tego przecież nie chcemy, bo jest to siłowy trening metaboliczny, czyli pracujemy nad naszymi mięśniami, nad naszą siłą i sprawnością, a także i kondycją, bo jeżeli będziesz używać odpowiednio ciężkich ciężarów, to także Twoje tętno będzie się maksymalnie podnosić, co będzie przyspieszało Twoją przemianę materii. A tego właśnie chcemy.
A więc będzie to trening podobny w formie do treningu obwodowego. siedem podstawowych głównych ćwiczeń, które za chwilkę zobaczycie i możecie sobie zrobić screenshota. Wykonujemy jedno ćwiczenie po drugim z minimalną przerwą między dziesięć a dwadzieścia sekund między ćwiczeniami i po wykonaniu całego obwodu wykonujemy pełne dwie minuty przerwy. O, właśnie pojawiła Wam się lista, zróbcie sobie screenshota. Tutaj proponuję Wam, abyście wykonywali pięć rund, czyli wykonujemy jedną pełną rundę, dwie minuty przerwy i to wszystko razem pięć razy powtórz. Natomiast jeśli nie masz jeszcze tak wytrenowanej kondycji i siły, możesz zrobić trzy cztery rundy. Pamiętaj o tym, aby odpowiednio dobrać obciążenia. W pierwszych sześciu ćwiczeniach mamy zakres y, y, między osiem a dwanaście powtórzeń i ciężar dobieramy tak, aby mieć tylko dwa powtórzenia w zapasie do każdego ćwiczenia. Wyjątkiem jest siódme ćwiczenie, gdzie mamy pompki do tak zwanej odmowy, czyli to jest taka wisienka na torcie. Te ostatnie ćwiczenie wykonaj taką liczbę pompek, że nie będziesz już w stanie wykonać ani jednego powtórzenia. Taki trening zajmie Ci około dwadzieścia pięć minut, ale jeżeli odpowiednio dobierzesz ciężary, to gwarantuję Ci, że nie będziesz w stanie już nic więcej zrobić.
Jak było? Jeśli Ci się podobało, zostaw komentarz o treści M R T, a postaram się przygotować jeszcze jakieś propozycje, które możecie zrobić nawet w warunkach domowych. I oczywiście obserwuj mój profil po więcej szybkich i prostych fit wskazówek. Współpraca, link w opisie profilu.